Dzień dobry Państwu. I mam zaszczyt przywitać Państwa w imieniu kierownictwa szkoły, Wyższej Szkoły Policji, w imieniu yy, naszego Wydziału Łączności i Obsługi Informatycznej. I mam zaszczyt, znaczy z kolegą mamy zaszczyt, który jest gdzieś tam z tyłu, gościć dwóch naszych rodzimych artystów. Kazimierz Kakowski i Jerzy Dobrzyński. Cieszy mnie, że doszła do wystawy dwóch panów z naszego regionu i staraliśmy się od dłuższego czasu na pozyskanie ich dzieł. No i dzisiaj mamy w finale akurat tą wystawę, na której odnieśli na pewno oni sukces, my, my się cieszymy ich sukcesem. Można zobaczyć twórczość gdzieś z lat ostatnich dwóch.
Świat rzeźby jest fascynujący, no, a zwłaszcza fascynują mnie y, zwierzęta, które też Jurek rzeźbi, ptaki, y, tutaj na wystawie też stojące. One są takie jak, jak, jak prawdziwe, żywe, no prosto z, na przykład czaple z bagien czy, czy, czy tukany wzięte z żywcem z ogrodów zoologicznych. Oprócz tego druga taka wielka fascynacja Jurka to są świątki, które, zwłaszcza Chrystus taki frasobliwy, to jest jego taki, taki, taki motyw dość ważny.
Cieszę się, że po raz kolejny y, mogę gościć tutaj y, na wernisażu takim jako y, sprawca, chociaż y, tym razem y, we współudziale z kolegą, przyjacielem moim. Y, jest to jedyna możliwość, jeśli chodzi o Szczytno, y, zorganizowania takiej imprezy. Żałuję troszeczkę, że y, lokalne, lokalne y, instytucje, które y, z urzędu jakoby powinny zabiegać y, o tego typu Organizowanie imprez nie są zainteresowane aż na tyle. Jest to dla mnie odskocznią taką. Pracę mam dość stresującą. Czasy wiadomo jakie są. Jest duży nacisk na wydajność, więc fajnie jest poczuć i zapach, i, i, i dotyk drewna. Dużo osób zresztą przychodzi do mnie ze współpracowników do pracowni po to tylko, żeby poczuć tą atmosferę zapachu drewna. Niektórzy
Rzeźbię już od dwudziestu lat, także no rzeźby moje są, można powiedzieć, po całym świecie rozsypane już. To we filmach występują. No cóż tam jeszcze mogę powiedzieć? No, no fascynująca praca. Człowiek wraca gdzieś z, z zakładu pracy, to siada się, nie, nie męczy, odpoczywa, także. Nawet można rozładować wściekłość, nerwy. Także tego. No. Cóż mogę jeszcze powiedzieć? No.
Jestem pod wrażeniem profesjonalnego przygotowania wystawy i jakości prac, które tutaj widzimy. Autorzy niemalże z drewna wyczarowują różnego rodzaju postaci, które mają czasami charakter baśniowy, czasami są to sceny obyczajowe. Widać ich ogromną wprawę, co powoduje, że oglądanie wystawy jest ogromną przyjemnością.